Dobra, nieważne, jedź.
Dobra. Coś ci powiem, wiesz? Ty wie- wiesz, że na, na mnie kiedyś coś znajdzie, tak gadacie starzeć, starzeć, ale wy wiecie, że, że za niedługo tu nie będzie
Nagrał, dobra, jebać to. Co mówiłeś?
Mm, Ten, jak ci leci dzionek.
A, dobrze.
O!
Ej, dobra, e, jedź do tej naszej starej bazy, zobaczymy, co tam się dzieje, bo mówię, Lukas, no musiał tam coś zostawić. Nie, to by było dziwne. Nie? Gdyby nic tam nie było.
No wiem.
Bo szczerze, jak tam byliśmy, to byśmy jej nawet dokładnie nie przeszukali.
No. Ale jechać raczej tak szybciej czy wolniej?
Szybciej jedź. O Boziu.
No. Jak tam się nową bazę użytkuje?
A, ona jest w porządku, powiem ci.
To, no to fajnie.
Ej, jesteś od nocnego kręgu? Odzywali się coś ostatnio? Czy w ogóle cisza?
Y, no właśnie miałem ci to samo powiedzieć. Że tak, raczej nie, że tak cisza.
Ty, to do nich niepodobne.
No wiem właśnie. Może coś się wydarzy.
A co jeśli oni nas teraz obserwują?
No, tego ci nie powiem już.
Stary, wiesz przecież, no myśmy im odbili bazę. I to kurde konkretną. O Jezu, ała.
Dobra.
Weź uważaj.
O, do, no za, wyhamował mi przed ten, nie?
Nasza stara baza, tam coś musi być.
Wiem. Ogarniemy, na spokojnie. Za, wejdź na G P S-ie w sklep. To nie, tu, to jest tam dalej.
Tak.
O Jezu, już tak dawno nie byłem na tym, w tych okolicach.
No.
Ja bardziej tam teraz...
Ostatnio to w ogóle nie mamy czasu dla siebie.
No tak, bo ja teraz bardziej tak biznesowo koło dokach coś robię.
Zobacz, nocny krąg, Lukas, nocny krąg, Lukas, nocny krąg, Lukas i tak jest w kółko, nie?
No tak. Ja teraz zacząłem trochę kasy zarabiać znowu na dokach. Ze sprowadzeniem aut i nie tylko, i lipa z czasem.
A w ogóle gdzie jest Dave?
Dave? Powiem ci, że nawet nie wiem. Nie, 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 nikt, nic mi nikt nie mówił. Myślałem, że w bazie będzie.
Nie wiem, bo on się ostatnio do mnie nie odezwał.
Kurde, dobra, będzie trzeba auto zawieźć. A nie jest jakieś mocno obite.
Mm.
No do mnie też się właśnie nie odzywał.
Ech, nasza stara dobra baza.
No.
Trochę tu przeżyliśmy.
No, mam nadzieję, że nikt za nami nie jedzie. Jechał.
No mam na to też nadzieję. Ech, ale coś mi się wydaje, że niedługo trzeba będzie ujawnić działalność Nocnego Kręgu. Nie ma wyboru. Nie?
No wiem o tym. Na dół czy tu?
Tu zostaw. Idziemy.
O, uważaj. Zaparkuję, czekaj, odejdź.
Dobra.
No, ale czego konkretnie szukamy?
Nie wiem, czegokolwiek. Czekaj, w tych segregatorach coś jest.
No to patrz, patrz.
Te to są jakieś współrzędne i prowadzą.
I co? Halo?
Te stare, one prowadzą do kamieniołomu.
No to w kamieniu, ale myślisz, że tam Lukas się kryje?
Tego nie wiem. Ale warto to sprawdzić. Chodź szybko.
To prowadź.
Mamy wybór? No w sumie, no szczerze, ja nie mam innych pomysłów.
Prze przebieramy się w jakieś stroje, czy tak jedziemy?
Nie, możemy tak jechać. Jest środek dnia. Bez przesady.
No.
No coś tam musi być.
No musi, musi.
Przecież byśmy nie jechali tam... Mam nadzieję tylko, że nie jedziemy tam na darmo.
Też mam taką nadzieję, bo wtedy będzie Lipton.
Ale w sumie po co by to zostawiał, jakby tam nie było nic wartościowego z drugiej strony, nie? To musi być od niego.
No, tam może być jakaś wskazówka właśnie.
No z drugiej... No bo powiedz mi, po co innego miałby to zostawić?
No, no w sumie koniec.
Na chłopski rozum.
No, dlatego myślę, że mógł coś tam wartościowego dla nas zostawić, co by nam się przydało. No, no jedzie, jedzie.
No nie, no ja pierdolę, jeszcze policji.
Chill, chill. Co tam?
Policja, super.
Co tam, halo?
Dzień dobry, z tej strony Jack Nixon. Czy zna pan powód zatrzymania?
Nie, nie znam.
Ma pan uszkodzone światło.
Aha, no, fajnie.
No i co?
No i wypisujemy mandacik.
No jakoś... Pani, ja jakoś nie widzę, żeby było gdziekolwiek uszkodzone.
No ja też nie.
No, sto dolarów.
Za pan...
Jedź pan lepiej do tej bazy i...
sto dolarów.
A pan daj mi spokój, ja jadę nara.
Jedź pan w góry zjedź.
Dobra, w dupie mam tego funkcjonariusza. Kurwa, przejmował się jakimś panem.
A w góry wyjdź.
Aha, teraz będzie za nami jeździł. Wyjebane w niego.
On... O Jezu!
Ała.
No.
Test zawieszenia.
Jaki idiota.
To serio za nami po kurach jeździ?
No. Ale rachunek dostanie za to.
Dobra, weź moi wyjeb czacha, bo już mam go dosyć.
Panie!
Dobra, przestań. Już!
Kilka razy znowu. W okolicach szyi, więc nie wiem, czy wstanie. Trzeci raz u mechanika będę musiał.
No trudno. Ale nie wiem, o co mu chodziło z tymi światłami.
No ja mam normalne.
Dobra, walić to. Jedziemy do tego kamieniołomu, bo on już... Szczerze? No, ja nie mam innych pomysłów, gdzie on mógłby się schować.
Ty, a ty masz y, jakieś swoje auto?
No właśnie nie, ja nawet stary prawka nie mam.
<laughs> No w sumie.
Jeszcze planuję zrobić, ale wiesz jak jest. Kurwa czas.
Mm. Ja teraz planuję jakieś fajne autko kupić, ale nie wiem, jak wyjdzie z czasem. Bo znowu bym musiał, no, no.
Sorry. Ha.
Bo znowu na Kajo lecieć czy na e, Liberty.
Zobaczymy. Najpierw zobaczmy, co tam znajdziemy, co?
No to mam nadzieję, że w ogóle coś tam znajdziemy.
Ale mgła jest.
No jest, jest, uważaj, nie? Bo na daleki dystans nic nie będziemy widzieć. Tylko plamki. Żeby ci jakieś auto przed, ten nie, nie zahamowało przed maską.
A, spoko. Już dojeżdżamy.
Mm.
Myślisz, że mu coś może być tam?
Mam nadzieję.
Ale co?
No właśnie sam się zastanawiam. Może jego baza?
Hmm. Może. Tam nagle milion dolarów.
Nie sądzę.
Też nie sądzę. Wiesz, bańka to dużo.
Ale wiesz, stary, no ja nie, nie widzę innego wyboru. Jedziemy tam.
No to.
No w sumie, wiesz, fajnie było go rozszyfrować, dowiedzieć się, kim on w ogóle był. Wiemy, że był jakimś tam bohaterem narodowym i to wszystko.
No wiem. No jedź.
Czekaj. Dobra, czekaj. Zatrzymam się tu, rozejrzymy się to, co?
No jak nie, no to po prostu zjedziemy w dół. Nokautujemy go?
Nie, zostaw. Tu nic. Eee, no tu nic. Tu pusto, tu pusto. Kuźwa, no co tu może być? Jezus, Lukas, gdzieś ty nas wyprowadził? Tu nie, tu nie, tu. Ech, zaczynam tracić. Okej. Ups, nie to? To.
No a co tam?
No, podejdziesz do mnie? Chyba coś odkryłem.
No spójrz, spójrz za siebie.
A, tu jesteś.
No co jest, co tam?
Widzisz to?
No ale co to może być?
Podejdźmy.
A, tu.
Eee,
O! Nie czekaj! Autem wjedziemy, stój!
Okej. Powiem ci, tego się nie spodziewałem.
Chyba że po rama idziemy.
Nie, daj sobie spokój z ramem. Co to kurwa jest?
Ty. A jak to nie będzie nikogo, to będzie fajnie. Jak będzie to gość, to lipa. Fajne.
O, o kurwa.
Jej.
Dobra, wysiadaj.
Co to jest?
No właśnie sam się zastanawiam. Ty, to jakaś baza. Uspokój się. Nikogo tu nie ma.
Na pewno.
Czekaj, tu są jakieś drzwi, ale ich zamknięte.
Lega. O, tu coś jest.
Tu jakieś łóżka. Więzienie.
Dalej. Może tam, bo tam w tych pierwszych drzwiach tu.
Magazyn. Maga.
Tu. Tam sala tortur jest chyba. No, wiedziałem.
Cześć, co to jest?
Sala tortur.
Jak miło.
A tu co? Ty, sala konferencyjna. Ej, ten laptop. Kurde, zaszyfrowany.
Ale to trzeba odszyfrować.
No, bierz go, do, bierz go, weźmiemy go do nas. Tam odszyfrujemy.
O!
Zobaczymy, co tam jest.
Co ja wezmę go, schowę ten.
Sprawdź, czy nie ma żadnych tylko wirusów i bierzemy go, nie?
Ja...
Chodź. Dobra, bierz go do, do nas do bazy. Tam odszyfrujemy. Bo to jest jakiś...
Ja ale w karton go zapakować jakoś ładnie.
Bierz go po prostu, chodź. I...
Dobra, to wsadzam go pod łapę.
Myślisz, że to może być baza Lucasa?
No, myślę, że tak, no, no.
Markus? Siema.
Ma.
Co ty tu robisz? Jechałeś za nami?
Co to jest za dziadek?
Przecież to Markus.
Ty, dziadek, ci dam dziadek.
Ty, że się postarzał tak, że moim pra pra pradziadkiem mógłbyś być.
Ty, Markus.
Nie
Patrzcie, jaki ja mam drip! Ale patrzcie, jak mam majt, spodnie mi spadły, kurwa. Po, podniesie mi ktoś spodnie.
Nie, masz się schylić jedynie.
Próbuj.
Ty, Markus.
To jest pielucha, to jest pielucha.
W twoim wieku to wszystko.
Znaleźliśmy... To, to może być baza Lucasa.
A z tyłu co to jest za wejście, ta wielka brama?
Nie wiem. Chodźmy stąd.
Ja mam pytanie, mogę tą bazę przejąć?
A se, wiesz, niepotrzebna nam.
No i moja baza.
Ja mam lepszą.
Bo debile, wiesz co to są za debile? Policja mi na bazę wjechała moją.
A ty, ty nie miałeś ze, ty nie miałeś ze mną bazy?
Ale ja miałem taką, taką, że miałem na auta, co nie? I mi wjechała policja, bo te debile, mówię, żebym pod najsiarkę się schował, to te debile zamiast co nie się przebrać, to oni chłopie wyszli i chłopie policja zauważyła, drzwi się otworzyły, chłopie policja to zauważyła.
Chodźcie. Wysiadka.
Ej, jak się to auto? Przejechać się.
Nie ma takiej opcji.
Daj się przejechać.
Nie ma takiej opcji, dam ci później po mechaniku. Idź pan tym policjantem. Gdzie jedziemy teraz?
Polu... Mogę go uderzyć?
Do, do naszej bazy. Trzy kilometry stąd.
Ej, czekaj, bo on widział, że tutaj coś zrobimy. Czekajcie, ja idę go ogłuszyć.
Nie, zostaw go, pierdziel go.
Nie zapamiętam.
Jej.
Brzydkie to auto.
O, sam ty się brzydki.
Popatrz na twoją buzię. No i fajnie. O kurwa.
O.
A!
No co za matą.
Wiadomo. Jeszcze się w barierkę wbił jajami. Siadaj.
Ty, dziadek.
Wiemy, wiemy, że ci nic nie jest, dziadzio.
No.
Kurwa, co ty debilu? Ty jesteś debilem. Co ty masz w tym aucie, jakieś katapulty?
Sam żeś jest katapulta.
No. Chłopie, na młotką będziesz mnie siadał, a nie za, zaraz będziesz mi na młotką siadał.
Może i brzyd... Może i, może i brzydkie auto, ale posuwa i fajnie po górach skacze. I do tego jest bardzo pancerne.
To mogę czołgiem przetestować?
No kurwa, czołgiem to nic nie wytrzyma, nie? Dużo. Ale karabinki i pistole...
To idę po czołg zaraz.
Karabinki, pistolety to myślę, że... Że luźno.
To dobrze. Ło! Debilu! Myślę, że się skakał. Gdzie jedziemy?
Do naszej...
No do bazy.
Do bazy tej, którą przejęliśmy.
Jedziemy na...
O!
Ki!
Jej!
Co ty robisz, Czacha?
Ja jeżdżę sobie.
Ki! Jedziemy na, na, na ki!
Ty, w ogóle ten, widzieliście co za chata tu jest?
Tędy! Ej, Czacha!
Wiem, widzieliście co, co tam za chata jest?
A, jakaś tam se stoi.
No teraz to coś ten, jakieś chłopaki z losów w ogóle przejęli.
A, nie chcę tam walić ich.
Po, po kim spadek.
A,
No kurwa, na chuj ty
Dobra, on ma downa, zaraz go zabiję.
ty uważaj, do wody się nie wpierdziel. Bo se silnik zmasakrujesz.
Co ty mówisz?
Dobra, przejdzie się.
Czekaj, weźmiemy go. A to już nie bądźmy. Gdzie on jest?
Nie wiem właśnie. Uważaj na wodę. Bo jak samochodem wpadniesz do wody, to będzie dupa.
Dobra, będzie obrysany. To idzie Markus. Dobra, zostaje tak, bo będzie ciężko już stąd wyjechać. Siadaj, bo to ma człowieku... To ma taką wagę, że teraz będziemy mieli ciężko stąd wyjechać.
Uważaj! Utopisz się.
Chilluj bombę.
Jak ty, jak ty chcesz teraz stąd wyjechać, weź mi wytłumacz.
Czekaj, bo to ma napęd na tył.
<laughs> Nowe auto.
Nie, na cztery, czekaj.
<laughs> Idź, idź po metrzarkę i pomóż ci.
No biegnij szybko po tę meciorkę.
Idę po holowi.
Biegnij, bo się moczy.
Idę po holowi.
Czacha, ty uważaj, bo zaraz silnik zalejesz.
No wiem, widzę. No i czekamy.
Żeś się wpartolił.
No jakieś gówno to jest, jak to nie chce tak wyjechać, nie?
Coś ty za dziadostwo kupił?
Co?
Coś ty za dziadostwo kupił?
No nie wiem jak ten. Bo to miało być tylko tak, żeby sobie jeździć, nie? I ten z Libertem jakieś gówno przyszedł. Zaraz tą donicę przejadę. Jak stąd wyjedziemy.
Tym. O!
Ty... Ej, ty, dobra, dobra, bo teraz silnik spalisz.
To ja zburczy już tak. Koła się lekko zakopują. Czekam na Markusa. Boże, ten idiota jeździ tym holownikiem. Skąd wy w ogóle macie w tej bazie holownik?
Ja go nie mam.
Skąd on go wyjął?
Nie wiem, z dupy.
<laughs> Jak wszystko.
Skąd ty żeś wytrzasnął ten holownik?
Co?
Pytam się Markusa. Markus, skąd ty żeś ten holownik wytrzasnął?
No jedź!
Świetnie. Obaj tu utknęliśmy. Nie do wody, debilu!
Odczep, odczep, odczep! No odczep nas, kretynie!
No odczep żeż!
No odczep nas!
<laughs> No co za...
No debilu, bo skasujemy go! Ma downa.
Co wy wyprawiacie?
No ma downa, utopimy to. Patrz co teraz! Co się z nim dzieje? Deklasacja.
Stary, będziesz miał cały napad do roboty. Markus! Czekaj, nie, ja muszę wysiąść i mu wyjebać.
Czekaj.
Ała! Ech, Boże, co te matoły odwalają. Z kim ja się kurwa mać zadaję? Czy ty żeś utopił ten samochód? Markus, czy ty żeś utopił ten samochód?
Ej, on spadł na dół.
No debil.
Ty, gdzie on jest?
Ja pierniczę.
Ty,
Nie udało ci się, Markus.
co? Idę po holownik.
Jajco.
Czy on chciał cię utopić?
Aaaa! Sami się zaraz utopimy.
Ja pierdzielę. Czacha, przypomnij mi, żebym więcej e, waszej dwójki nie brał na, na taki akt.
Ty, co mnie? To on mnie próbował wepchnąć tam.
Dobra. Whatever. Zabieramy go do centrum, naszego centrum dowodzenia.
No i dupa maska pękła.
Dobra, ty Czacha, parkuj i zabieramy ten laptop do centrum dowodzenia.
Jedzie w nas, wysiadaj.
Boże, z kim ja kurwa pracuję? Co ty odwalasz? <coughs> Nie, nie wiesz. Kurwa.
Witam, Markus, Tenia Pała, jestem, mam usługi holownika.
Ty, Czacha, żyjesz?
Czacha dymi, on dymi, on dymi teraz. I zacząłem kręcić boczki i auto Czachy wylądowało w wodzie i go walłem y, holownikiem.
Gdzieś...
A temu co się dzieje?
Ee...
Walłem go holownikiem.
Markus rozjechał Czachę holownikiem.
Ciekawe.
Ty, bo on chyba, chyba udaru dostał.
Eee.
Panowie, ale fajną zabawę miałem.
Czekaj, zaraz stanie. Odsuńcie się, odsuńcie się. Odsuńcie.
Czekajcie, jak kolej od...
O, cześć.
Oj.
<laughs> Cześć, Dave.
Ała.
Nie, to nie jest Dave.
Cześć, cześć.
A nie, to Dave, no cześć, Dave.
Ja to ja, przecież ty. Downa masz?
Dobra, nie, on ma downa, ja się...
Chodźcie stąd. Ty.
A co tu się w ogóle dzieje?
Czekaj, bo jeszcze jedną hakiem, kurwa, w oko wyjebie.
E, Dave, w, e, w twojej bazie znaleźliśmy list
No ty masz downa!
Cholera jasna, chodź pogadać, bo tu się odwala.
od... Od tego, od Lucasa. Byliśmy w jego starej bazie.
I?
Znaleźliśmy zaszyfrowany laptop. Idziemy właśnie do centrum dowodzenia.
Coś tam potrafię, może coś odblokuję.
Chodź najpierw, najpierw do centrum dowodzenia i będziemy się bawić, co? Czekaj. A, to
Ej, Marciślu.
co?
Daj mi się przebrać. Momencik.
Dobra. A ja idę do centrum dowodzenia z tym laptopem. Boże drogi, z kim ja się... Wyład...
Pomocy!
<laughs> Ty podejdziesz tu łaskawie?
No pomocy, on mnie topi! Pomóżcie mi! No ma downa, no! Pomóż mi, David!
Ja jestem w bazie, na dole.
No to wychodź z tej bazy!
Markus topi czachę.
O, ciekawie.
Chodź, idziemy ich ogarnąć. Muszę ogarnąć tę dwójkę cloudów. Ty, Dave, przypomnij mi, żebym więcej tej dwójki nie brał na akcję, co?
Dobra.
Na przyszłość. Znaczy czachę to na pewno, ale Markusa to nie będziemy więcej brać. Możecie wy się tu łaskawie ogarnąć, bo zaraz was tu powyjaśniam.
Nie, bo, bo ktoś chyba... Kogoś chyba ząbki swędzą i znudziło chyba wam się oddychanie prostym nosem, coś mi się tak wydaje.
No ty masz downa z tym autem, zostaw tego holownika. Widzisz, jak teraz ten ram wygląda.
O kurde!
Jeden.
Ale, ale orwał się ode mnie.
<laughs> To jest lepsze. Wy możecie się tu nie bić?
No to powiedz mu temu debilowi, żeby nie holownika nie używał.
Dobra, Czacha, chodź z tym laptopem, błagam cię. <laughs> Chodź do ten...
Zobacz jak to te... Oj, dupa. Ty widzisz, co on zrobił, Dave?
Cholera jasna, ja to naprawiałem.
O, zdam na Dave. Y, Boże, y, Markus.
Mam downa, dziękuję. Mhm, dobra.
Przepraszam cię, Dave.
Chodźcie.
Ty, Dave, w ogóle wiesz, że ja mam chyba syna?
No.
Co?
Mam chyba syna.
Aha.
Nie tak, że ci go zrobiłem, ale okej.
Co że się... Weź.
Dobra, Czacha.
Obrzydliwy Markus jesteś.
Czacha, chodź do centrum dowodzenia, co?
No.
Masz tego laptopa przy sobie?
Ej, panowie, ktoś się usługi holowni-, holownicze Markusa Kręga
Co?
Nie, nikt nie chce.
Polaka?
Nie, nikt nie chce.
Nie, sam sobie poradzimy.
Ej, mam
Dziękujemy bardzo.
Dogadamy po prostu się.
fajny pomysł. Jak będziemy jechać na akcję, ja wezmę holownik, będę kradł im auta. To jest dobry pomysł.
Nie. To jest fatalny pomysł.
Czemu nie?
Będziesz zwracał na nas, chłopie, uwagę taką, że ja pierdolę.
Ale kurde, holownik jest właśnie lepszy niż zapatrzone auta.
O, do góry!
<laughs> Spider-Man! Peter Parker.
Ja pierdolę.
<laughs>
Cześć. O!
Łopsa.
Ale się wkleiłem fajnie ryjem w to.
Z kim ja się...
No, bez kitu.
To mi takie
Ej, panowie, David, David.
Co?
Yy, chcesz usługi holownicze od Mangi Markusa?
Nie, nie chcę. Nie, nie chcę.
A ty może, Dave? Chcesz usługi